Rak głowy i szyi jest piątym najczęściej występującym nowotworem złośliwym oraz ósmą najczęstszą przyczyną zgonów z powodu nowotworów złośliwych w Europie. Dlaczego tak się dzieje? Mimo że uważany jest za chorobę, której można zapobiec, o tym z profesor Ewą Sierko, kierownikiem oddziału radioterapii Białostockiego Centrum Onkologii. Dzień dobry, pani profesor. Częsty ból gardła, chrypka, czy to może już sugerować, że rozwija się nowotwór?
Może, ale nie musi. Pierwszymi objawami nowotworu okolicy głowy i szyi są objawy bardzo niespecyficzne, naśladujące jakieś otarcie, uraz, naśladujące infekcje w zakresie jamy ustnej, w zakresie gardła, w zakresie jamy nosowej. I dlatego wczesne rozpoznanie choroby nowotworowej w okolicy głowy i szyi może być utrudnione. I dlatego też bardzo ważna jest świadomość, że w ogóle w okolicy głowy i szyi może rozwijać się nowotwór, a okazuje się, że nawet w całej Europie, ponieważ przeprowadzano specjalne badania ankietowe, około czterdzieści procent mieszkańców Europy nie wie, że w okolicy głowy i szyi mogą rozwijać się nowotwory, a około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent populacji europejskiej nie zna jakichkolwiek objawów nowotworów głowy i szyi. I dlatego też bardzo ważna jest świadomość tych pierwszych objawów, które na początku, jak wspomniałam, mogą być zupełnie niespecyficzne.
Czyli na przykład jakie?
To może być na przykład guz języka, okolicy dziąsła, okolicy podniebienia, to może być też owrzodzenie w zakresie jamy ustnej, to może być ból, pieczenie języka, może być ból gardła, może być, mogą być to dolegliwości bólowe przy połykaniu pokarmów, zachłystywanie się przy połykaniu pokarmów. To może być niedrożność jednego przewodu nosowego, krwawienie z, z przewodu nosowego, to może być przytkane ucho. To również mogą być guzy w zakresie twarzy, w zakresie szyi. To może być przewlekła chrypka. I tutaj tak naprawdę musimy zwrócić uwagę na taką zasadę, że jeden z tych objawów, o których mówiłam, mhm. który występuje dłużej niż trzy tygodnie, powinien spowodować, że z tyłu głowy powinno nam się zapalić czerwone światełko i powinniśmy się zgłosić do lekarza pierwszego kontaktu, żeby przyjrzał się temu bliżej i skierował do kolejnych specjalistów.
No a jakie są te najczęstsze typy nowotworów głowy i, i szyi? Tutaj wspomnijmy, bo, bo świadomość, jak, jak słyszałam, jest dosyć...
Dosyć niska. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że, najczęściej, że nowotwory głowy i szyi to są te nowotwory, które rozwijają się poniżej podstawy czaszki, czyli to są nowotwory gardła górnego, środkowego, dolnego, to mogą być nowotwory krtani, to mogą być nowotwory jamy ustnej, to mogą być nowotwory ślinianek, nowotwory zatok przynosowych, prawda? I W, w tych okolicach najczęstszym nowotworem jest rak, czyli nowotwór, który się wywodzi z nabłonka wyścielającego, wyścielającego właśnie gardło, krtań czy jamę ustną. Rzadziej spotykamy w tej okolicy mięsaki, czyli nowotwory wywodzące się z tkanek, z tkanki łącznej, czy chłoniaki, nowotwory wywodzące się z układu chłonnego. Ale też musimy pamiętać, że w okolicy głowy i szyi mogą pojawiać się nowotwory takie jak czerniak, czerniak skóry lub czerniak błon śluzowych jamy ustnej, zatok obocznych nosa.
Mhm, nawet. A z Pani doświadczenia, czy faktycznie widać, że tych pacjentów, liczba tych pacjentów wzrasta?
Z roku na rok wzrasta liczba pacjentów ze zdiagnozowanymi nowotworami głowy i szyi. Częściej te nowotwory są diagnozowane u mężczyzn, dwu-, trzykrotnie częściej, ale obserwujemy w ostatnich dekadach, że również u kobiet wzrasta częstość zachorowania na nowotwory głowy i szyi. W okolicy pandemii wirusem SARS-CoV dwa zdecydowanie mniej pacjentów zgłaszało się do nas na leczenie i niestety konsekwencją tego była bardzo duża liczba pacjentów w zaawansowanym stadium choroby. Bo mimo że nowotwory rozwijają się w okolicy głowy, w okolicy szyi, wydaje się, że tak naprawdę tą okolicę oglądamy najczęściej, prawda? Codziennie myjemy się, codziennie przyglądamy się w lustrze, a jednak około sześćdziesiąt procent tych nowotworów rozpoznawana jest w zaawansowanym stadium choroby, co powoduje, że wyniki leczenia nie są zadowalające, bo pięć lat wówczas przeżywa około połowa pacjentów. Natomiast jeżeli wykryjemy ten nowotwór we wczesnym stadium zaawansowania, to szanse na całkowite wyleczenie ma osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent pacjentów. Poza tym wczesne rozpoznanie nowotworu powoduje, że jesteśmy w stanie zaproponować pacjentowi nie tylko bardziej skuteczne leczenie, ale również leczenie, które utrzyma u pacjenta ładny wygląd i dobrą funkcję różnych narządów, bo w okolicy głowy i szyi znajduje się mnóstwo zmysłów.
Mhm, a to się pewnie przekłada i na samopoczucie, i na tak funkcjonowanie na, na co dzień.
Przekłada się to na całe życie, dlatego że proszę zwrócić uwagę, że jeżeli myślimy o kimś, to tak naprawdę w naszej, w naszym mózgu wytwarza się obraz tej osoby, prawda? Czyli jak wygląda, jak wygląda twarz, jak uśmiecha się ta osoba, jak pracuje mimika tej osoby i tak naprawdę wygląd jest bardzo ważny dla każdego człowieka. Ale funkcja, czyli sprawne żucie pokarmów, połykanie, mówienie, bo tutaj mówimy tak naprawdę o zachowaniu funkcji. Takim świetnym przykładem jest rak krtani, którego pierwszym objawem bardzo często jest chrypka, taka tępa, przewlekła chrypka. I wykrycie raka krtani we wczesnym stadium zaawansowania Może powodować, że będzie pacjent poddany tylko i wyłącznie na przykład laseroterapii, czyli laserem będzie usunięty drobny guzek na strunie głosowej i pacjent wraca do pełnego funkcjonowania. Natomiast jeżeli ten objaw zostanie przegapiony i albo zbagatelizowany, to nowotwór będzie rósł, będzie zajmował większą część krtani i może dojść do sytuacji, że będzie konieczność usunięcia krtani, założenia protezy głosowej i założenia tracheostomu. Różnica w jakości życia wydaje się tutaj jednoznaczna.
Bez porównania. Tak, zdecydowanie. Pani profesor jeszcze wspomniała o tym, że jednak częściej chorują mężczyźni niż, niż kobiety. Z czego to może wynikać?
Wynika to z tego, że mężczyźni jako ogół prowadzą mniej higieniczny tryb życia. Nowotwory głowy i szyi w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach zależą od palenia papierosów.
Mhm, za chwilę o profilaktyce, ale chcę jeszcze podpytać o sam proces ten diagnostyczny. Jak on wygląda?
Przede wszystkim ważne, żeby pacjent jak najszybciej trafił do lekarza. To może być lekarz pierwszego kontaktu, to może być lekarz stomatolog. Jeżeli pacjent ma trudności w dostaniu się do tych dwóch lekarzy, dwóch specjalistów, to może również zgłosić się do onkologa. Nie, nie ma potrzeby posiadania skierowania do onkologa. My jako onkolodzy nie zajmujemy się diagnostyką nowotworów głowy i szyi, ale na pewno pacjent dostanie wówczas od nas skierowanie do albo laryngologa, albo chirurga szczękowego, który z nowotworu, z miejsca podejrzanego o nowotwór pobierze wycinek, czyli fragment guza do zbadania pod mikroskopem. I wtedy będziemy mieli pewność, czy to jest nowotwór, czy nie. Jeżeli jest nowotwór, to co to jest za nowotwór, prawda? Z jakiej tkanki powstał on, bo to też nam pomaga znaleźć najlepszy sposób leczenia dla danego pacjenta. Równolegle z pobraniem wycinka wykonujemy pacjentowi tomografię komputerową głowy i szyi, ewentualnie rezonans tej okolicy. Jak już mamy potwierdzenie choroby nowotworowej, też bardzo często wykonujemy badanie P E T T K, żeby dokładnie zidentyfikować, gdzie, jaki jest zakres tego nowotworu, prawda? Bo czasami pacjent pokazuje jedno miejsce, a potem okazuje się na przykład miejsce pierwotne, na przykład owrzodzenie na języku albo owrzodzenie w zakresie dna jamy ustnej, prawda? A potem okazuje się, że jeszcze są przerzuty w węzłach chłonnych szyjnych. Również wykonujemy przynajmniej rentgen klatki piersiowej, badanie rentgenowskie klatki piersiowej, U S G jamy brzusznej, żeby wykluczyć ewentualne przerzuty odległe.
I musimy ocenić funkcję pozostałych narządów. Mimo że mamy do czynienia z nowotworem głowy i szyi, to musimy ocenić, jak funkcjonuje serce, jak funkcjonuje wątroba, jak funkcjonują nerki, żebyśmy też mogli pacjentowi zaproponować leczenie.
Czyli ogół.
A leczenie nowotworów głowy i szyi jest leczeniem skojarzonym.
Jak możemy o siebie zadbać, żeby tego nowotworu uniknąć?
Możemy bardzo wiele zrobić. Przede wszystkim musimy tutaj mówić o profilaktyce pierwotnej i profilaktyce wtórnej. Profilaktyka pierwotna to jest niedopuszczenie do rozwoju choroby nowotworowej i w tym zakresie powinniśmy nie palić papierosów, czyli nie rozpoczynać palenia, a jeżeli pali, palimy, powinniśmy rzucić. Pamiętajmy też o paleniu biernym. Bardzo wiele teraz pacjentów, wielu pacjentów przychodzi z, na przykład z nowotworami płuc i mówią, że nigdy nie palili, ale pamiętajmy, że jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu palenie w Polsce było powszechne w miejscach publicznych, w pokojach nauczycielskich, w kawiarniach, w restauracjach, gdzie bardzo byliśmy obciążeni tym dymem papierosowym. Tutaj również musimy pamiętać o dymie papierosowym i paleniu biernym, czyli też nie palmy w ob- w obecności dzieci i innych osób. Nie spożywajmy wysokoprocentowego alkoholu, dbajmy o higienę jamy ustnej, ale również, co jest bardzo ważne i w ostatnim czasie bezpłatne, szczepmy się przeciwko wirusowi ludzkiego brodawczaka. Takie szczepienie jest dla młodzieży bezpłatne od, od pewnego czasu. W związku z tym tak naprawdę mamy fantastyczną broń, żeby wyeliminować ryzyko zachorowania na raka gardła środkowego, szyjki macicy, odbytu. Także jedno szczepienie i niedopuszczenie do rozwoju bardzo wielu nowotworów.
Czyli da się coś, coś z tym zrobić.
Tak, ale mówiąc też o profilaktyce wtórnej, to jest wczesne wykrywanie, czyli ta zasada jeden przez trzy, o której mówiłam na samym początku, czyli jeżeli jeden z objawów, które mogą wskazywać na rozwój choroby nowotworowej, utrzymuje się dłużej niż trzy tygodnie, udajmy się do lekarza.
Mhm. Czyli musimy mieć tą w sobie czujność i obserwować się, a w razie problemów e, wyjaśniać z lekarzem.
Tak jest.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.